Standardy obsługi klienta. Nigdy nie mów nie. Kiedy przyjechałem do Polski ponad 10 lat temu, a właściwie wróciłem do Polski po bardzo długim, 20-letnim pobycie za granicą, wciąż byłem przekonany, że w naszej strefie kulturowej okazywanie emocji, a szczególnie pokazywanie swojej pasji jest trudne. Nie jest naszą cechą. Tak jak taką cechę można rozpoznać u wielu innych nacji. Proszę Państwa, myliłem się. W drugim, trzecim miesiącu pobytu w Polsce poszedłem na zakupy. Wszedłem do pięknego centrum zakupowego. No, dlaczego? No, jestem w Polsce. Wszedłem do pięknego sklepu. Dlaczego pięknego? Jestem w Polsce. W drzwiach przywitała mnie pięknie wyglądająca, elegancko wyglądająca kobieta. Dlaczego? Polka. Z pięknym uśmiechem, z ogromną kulturą. Przywitała mnie, zadała mi pytanie, czy może mi w czymś pomóc, na co ja powiedziałem: proszę pani, szukam marynarki sportowej. Czy macie państwo marynarki sportowe? I w tym momencie doznałem szoku. Zostałem niezwykle zaskoczony, bo okazało się, że pasja w Polakach istnieje. Pani do mnie z ogromnym uśmiechem, z błyskiem w oczach powiedziała: nie mamy. Ja zgłupiałem. Dlaczego ona z taką pasją uderza we mnie słowem nie ma i to się jeszcze cieszy? Zaszokowany, początkowo nie wiedziałem, co powiedzieć. Nieważne, jak się to zakończyło, istotne jest, abyśmy przyjrzeli się następującemu elementowi. Jeżeli mówimy klientowi nie ma, sucho, lub odpowiadamy nie, sucho, bez żadnej, kolokwialnie mówiąc, okrasy, która by zmiękczyła ten, jakby nie było, negatywny komunikat, który mówi klientowi: nie załatwisz kliencie tego tutaj u nas. A więc w pewnym sensie zmarnowałeś czas, wchodząc tutaj. Jeżeli tego nie zrobimy, wygląda to tak, jakbyśmy dali policzek klientowi, dalibyśmy klientowi informację, nieważne są twoje uczucia dla mnie, A właściwie powiedzieli: spadaj. Tutaj tego nie ma, ponieważ tego szukasz, my tego nie mamy, to ty nie jesteś dla nas klientem. Myślę, że każdy z Państwa rozumie w tym momencie, że tego typu komunikat tak naprawdę odpycha i pozostawia w umyśle klienta konotację bardzo negatywną. Nie tylko, że tu nie załatwiłem swojej sprawy, ale otrzymałem taki strzał emocjonalny negatywny. No jeszcze jak ktoś do tego patrzy z pasją, co możemy zrobić? No oczywiście możemy powiedzieć: proszę pana, przykro mi, bardzo bym chciała panu zaproponować marynarki sportowe, niestety ich nie mamy. Mamy garnitury różnego rodzaju. I to jest jedna informacja. Druga informacja to taka, iż możemy wciąż chcieć klientowi pomóc i powiedzieć: proszę pana, jeżeli pan sobie życzy, mogę panu powiedzieć o sklepach w tym centrum zakupowym, gdziekolwiek indziej, gdzie najprawdopodobniej dostanie pan marynarkę sportową lub sprzedają marynarki sportowe. Tego typu wyjście do klienta jest powiedzeniem mu: u nas załatwisz swoją sprawę, ponieważ u nas dowiesz się, w jaki sposób zrealizować rozwiązanie swojego problemu, swojego wymagania, swojego zadania. Dlatego, proszę Państwa, kiedy klient otrzyma tego typu informacje, wychodząc będzie miał pozytywną konotację i powie: dziękuję Pani serdecznie za podpowiedź. I teraz jeżeli my w czasie rozmowy z klientem powiemy klientowi, że mamy to i to i to, on, tu jest duża szansa, zapamięta sobie i będzie kojarzył nasze miejsce z czymś, co się nazywa pozytywne odczucie. To jest tak proste w zrozumieniu, to jest tak oczywiste. Jednocześnie, proszę Państwa, będziecie Państwo zauważać to na każdym kroku teraz bardziej, bo ktoś, kto przyjeżdża za granicy, zauważa to. Oczywiście pytanie jest, z jakiej zagranicy? No cóż, no tam, gdzie to zwracanie uwagi na klienta jest istotne. Na świecie są miliardy ludzi, którzy nie potrafią powiedzieć komuś nie. To są kultury hinduska, chińska, japońska, Daleki Wschód. Tam jest nie do pomyślenia, żeby ktoś komuś powiedział nie, tak po prostu. Odzwierciedleniem tego jest fakt, iż tam po prostu nie ma zwrotu nie w naszym rozumieniu. W tej kulturze tego nie ma. Jest to niegrzeczne. Proszę Państwa, jeżeli chcecie Państwo poszerzyć swoją wiedzę w tym temacie, zapraszam serdecznie do ściągnięcia do siebie PDF-u. Możecie Państwo kliknąć na tę oto ikonkę i tam będziecie Państwo mogli znaleźć zupełnie bezpłatny artykuł, materiał, dzięki któremu poszerzycie Państwo wiedzę w tym temacie. A później zaproszę do tego, żebyście Państwo podzielili się tymi informacjami z innymi, tak jak ja to robię z Wami. Bo świeca, od której odpalana jest następna, nic nie traci. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.